Witam Państwa bardzo serdecznie. W moim dzisiejszym filmie opowiem Państwu o planie polskiego ministra spraw zagranicznych Józefa Becka, który mógł powstrzymać Hitlera i zapobiec wybuchowi wojny w Europie. Dowiecie się, na czym ten plan polegał i dlaczego nie udało się go zrealizować. A złotymi patronami kanału są pani Ewa Szemraj i pan Andrzej Maciejewski z Alaski. W 2005 roku Polski Instytut Spraw Międzynarodowych zainicjował serię dokumentów źródłowych zatytułowaną Polskie dokumenty dyplomatyczne. Poniekąd ten pomysł został zaczerpnięty z innych krajów, które od lat wydają swoje najważniejsze dokumenty dotyczące polityki zagranicznej. Do tej pory w ramach tej serii ukazało się 25 tomów z dokumentami źródłowymi, które odnoszą się do prowadzonej przez Polskę polityki zagranicznej. To nieocenione źródło naszej historii, zwłaszcza jeśli chodzi o okres II Rzeczpospolitej. Ta ostatnia, jak często dzisiaj słyszymy, oskarżana jest o brak jakichkolwiek działań dyplomatycznych, aby zapobiec wojnie z Niemcami. Taki obraz II Rzeczpospolitej stał się dzisiaj bardzo popularnym obrazem. Nawet z ust zawodowych historyków możemy usłyszeć, że nasza dyplomacja przed 1939 rokiem nie podejmowała kroków, aby do wojny nie doszło, a wręcz odwrotnie, jeszcze bardziej prowokowała Hitlera do agresji na Polskę. Studiując dokumenty dyplomacji opublikowane w ramach serii wydawniczej Polskie Dokumenty Dyplomatyczne, okazuje się, że ten pogląd nie ma zbyt wiele wspólnego z prawdą. Oto bowiem okazuje się, że w maju 1938 roku szef polskiej dyplomacji, minister Józef Beck, na kanwie sprawy Czechosłowacji przedstawił Francuzom swój autorski projekt w tej sprawie. Dotyczył on konkretnie utworzenia koalicji przeciwko Hitlerowi, która mogłaby skutecznie powstrzymać jego agresywną politykę. W jakich okolicznościach do tego doszło i jak się to ostatecznie zakończyło? Zacznijmy od tego, że w styczniu 1938 roku Hitler dał jasny sygnał Europie, że teraz priorytetem dla niego staje się zamiast spraw wewnętrznych polityka zagraniczna, której głównym celem będzie poprawa losu Niemców zamieszkałych w innych krajach.
Siłą rzeczy zainteresowanie Hitlera skupiło się wówczas na Czechosłowacji i Austrii, w których, jak szacowano, mieszkało co najmniej 10 milionów z nich. Ale Hitler realizację tego celu zaczął od Austrii, co nie powinno specjalnie dziwić, albowiem tam się urodził. Zagarnięcie Austrii przez Niemców w marcu 1938 roku poszło tak gładko, że Hitler zaczął myśleć o tym, jak skutecznie poprawić los swoich rodaków zamieszkałych w Czechosłowacji. Obserwujące z niepokojem całą sytuację Francja i Wielka Brytania postanowiły zwołać w kwietniu 1938 roku konferencję w Londynie w sprawie Czechosłowacji. Tyle tylko, że tę konferencję uprzedził zjazd Niemców sudeckich, którzy otwarcie zwerbalizowali swoje żądania wobec Czechosłowacji, domagając się od niej przyłączenia Sudetów do III Rzeszy. Stało się wówczas jasne, że za chwilę rząd w Berlinie oficjalnie wysunie takie roszczenie wobec Czechosłowacji. W takich właśnie warunkach odbyła się konferencja w Londynie z udziałem przedstawicieli Wielkiej Brytanii i Francji. Obie strony ustaliły wówczas, że z powodu Czechosłowacji nie można dopuścić do wojny w Europie. Postanowiły zapobiec jej środkami dyplomatycznymi. Kilka dni po konferencji w Londynie ambasadorowie Wielkiej Brytanii i Francji w Pradze zażądali od tamtejszego rządu, aby ten sam rozwiązał problem bezpieczeństwa swojego kraju, godząc się na możliwe do zrealizowania postulaty Berlina. Czechosłowackie władze były tym żądaniem całkowicie zaskoczone, ponieważ spodziewały się twardego poparcia sojuszników, a tymczasem ci zażądali od rządu w Pradze ustąpienia Hitlerowi. W rezultacie tego czechosłowackie władze zmuszone były przyjąć żądania sojuszników, ale postanowiły zagrać na czasie. Tymczasem 20 maja 1938 roku Niemcy skoncentrowali spore siły przy granicy z Czechosłowacją, wysyłając jej jasny sygnał, że gotowi są do ataku. W zaistniałej sytuacji czechosłowacki rząd podjął decyzję o mobilizacji 100 tysięcy swoich rezerwistów. Europejska prasa zaczęła wówczas pisać, że wojna wisi na włosku. I wtedy Brytyjczycy i Francuzi postanowili ofensywnie zagrać wobec Hitlera, ale oczywiście przy użyciu swojej dyplomacji.
Rząd brytyjski za pośrednictwem swojego ambasadora w Berlinie, Neville'a Hendersona, postanowił zainterweniować u ministra spraw zagranicznych III Rzeszy Joachima Ribbentropa. Tyle tylko, że Ribbentrop nie chciał rozmawiać z Hendersonem o sprawie Czechosłowacji. Po tym spotkaniu Henderson wydał demarche, w którym stwierdził, że Francja ma wobec Czechosłowacji swoje sojusznicze zobowiązania i jeśli będzie musiała je wypełnić, to nie należy wykluczać tego, że stanie się to przy udziale Wielkiej Brytanii. W odpowiedzi na demarche Ribbentrop stanowczo zaprzeczył, jakoby Trzecia Rzesza planowała agresję na Czechosłowację. Podobny ruch jak Brytyjczycy wykonali Francuzi. Premier Francji Eduard Daladier wezwał do siebie niemieckiego ambasadora w Paryżu Johannesa von Welczeka i ostrzegł go, że atak Niemców na Czechosłowację spowoduje, że Francja będzie musiała wykonać wobec niej swoje sojusznicze zobowiązania. To wszystko nieco rozładowało sytuację, ale nie zlikwidowało problemu Czechosłowacji, czyniąc go jeszcze bardziej międzynarodowym. I wtedy w całej sprawie pojawiła się Polska. Poniekąd stało się tak za sprawą spotkania polskiego ambasadora w Paryżu, Juliusza Łukasiewicza, z ministrem spraw zagranicznych Francji Georgesem Bonnetem. Ten ostatni poprosił Łukasiewicza, aby przekazał ministrowi Beckowi dwa pytania. Pierwsze z tych pytań brzmiało, czy polski rząd nie byłby skłonny wykonać w Berlinie demarche w tonie i treści podobne do tego, które przedsięwziął rząd angielski. Drugie z tych pytań brzmiało, co Polska zrobi w wypadku, gdy agresja Niemiec na Czechosłowację spowoduje konflikt zbrojny pomiędzy Francją i Anglią a Niemcami. 24 maja 1938 roku minister Beck udzielił Bonnetowi odpowiedzi. Została ona przedstawiona w formie sześciopunktowej propozycji. W pierwszym z tych punktów Beck komunikował, że skoro ustało bezpośrednie zagrożenie dla Czechosłowacji ze strony Hitlera, całą sprawę warto szczegółowo omówić. W drugim punkcie Beck, odnosząc się do propozycji wspomnianego demarche, stwierdził, że byłoby ono jednostronnym zobowiązaniem Polski, które nie jest nawet przewidziane w polsko-francuskich umowach sojuszniczych.
W punkcie trzecim Beck zasugerował Bonnetowi uzupełnienie tej luki poprzez stworzenie porozumienia ze wszystkimi państwami, które w związku ze sprawą Czechosłowacji mogą wejść w konflikt z Niemcami i które wspólnie i solidarnie mogłyby się im przeciwstawić. W następnym punkcie Beck wykluczył możliwość zawarcia takiego porozumienia, jeśli będzie ono obejmowało także Związek Sowiecki, który będzie występował w nim w charakterze współdecydenta. Beck uzależnił też w następnym punkcie podpisanie takiego porozumienia przez Polskę od unormowania stosunków polsko-czechosłowackich, co jak podkreślił musiałoby uwzględniać żywotne interesy polskiej mniejszości w tym kraju. W ostatnim punkcie swojej propozycji Beck potwierdził gotowość Polski do wypełnienia wszystkich zobowiązań sojuszniczych oraz gotowość, jak to określił, do przyjaznej dyskusji na temat wszystkich nowych zjawisk w Europie, opartej na wzajemnym zrozumieniu interesów Polski i Francji. Ten ostatni aspekt był wyraźną ofertą dla Francuzów, która miała zmierzać do pogłębienia dotychczasowego sojuszu polsko-francuskiego z uwzględnieniem stworzenia szerszego porozumienia w sprawie obrony Czechosłowacji. Na początku Francuzi z entuzjazmem przyjęli propozycję Becka, ale potem kompletnie przestała ich interesować. I trudno jest wytłumaczyć, dlaczego tak się stało. Prawdopodobnie we francuskich kręgach rządowych zapadła taka właśnie decyzja i prawdopodobne jest, że miała ona charakter nieformalny. Takie decyzje zapadały wówczas bardzo często we Francji. Można nawet powiedzieć, że były one swoistym politycznym stylem III Republiki. Powstaje jednak inne pytanie. Dlaczego Francuzi uznali propozycję Becka za niebyłą? Na to pytanie również trudno znaleźć jest przekonywującą odpowiedź. Ale nie można wykluczyć tego, że stało się tak w rezultacie nieoficjalnych konsultacji Francuzów z rządem w Pradze. Ten ostatni, jak również sam prezydent Czechosłowacji, Edward Benesz, byli przekonani o tym, że Francja jest wystarczająco silna, aby samodzielnie powstrzymać Hitlera przed agresją na ich kraj.
Niestety kolejne miesiące pokazały, jak bardzo się w swojej ocenie myliły. W każdym razie 12 września 1938 roku premier Francji Eduard Daladier zadał dowódcom francuskiej armii jedno proste pytanie. Co zamierzają zrobić, aby czynnie wesprzeć Czechosłowację, gdy zostanie ona zaatakowana przez Hitlera? Ci, udzielając mu odpowiedzi na to pytanie, zakomunikowali wprost, że ich zdaniem jest mało prawdopodobne to, aby Niemcy jako pierwsi zaatakowali Francję, ponieważ gdyby tak się stało, spowodowałoby to przystąpienie do wojny Wielkiej Brytanii i Polski. A wtedy Niemcy musieliby dokonać podziału swoich sił zbrojnych, aby jednocześnie móc zaatakować Czechosłowację, obronić się przed Polską na wschodzie i powstrzymać Francuzów na zachodzie. Naczelny dowódca francuskiej armii, generał Maurice Gamelin, skonstatował całą rozmowę słowami: rząd francuski pozostaje nadal panem sytuacji. Ta kalkulacja znalazła swój ostateczny finał w czerwcu 1940 roku, gdy pokonana przez niemiecki Wehrmacht Francja została zmuszona do wyartykułowania upokarzającej prośby o podpisanie separatystycznego zawieszenia broni, co ostatecznie nastąpiło 22 czerwca 1940 roku. Ale zanim do tego doszło, Francja razem z Wielką Brytanią poświęciły Czechosłowację na konferencji w Monachium, która odbyła się w dniach 29 i 30 września 1938 roku. Wprawdzie układ monachijski dotyczył przyłączenia do III Rzeszy tylko kraju Sudetów, ale Hitler nie zamierzał na tym poprzestać i w marcu 1939 roku zajął Czechy i Morawy, przyzwalając również na powstanie samodzielnej Słowacji. Kilka miesięcy później, we wrześniu 1939 roku, Francja i Wielka Brytania w konsekwencji niemieckiej agresji na Polskę wprawdzie wypowiedziały III Rzeszy wojnę, ale zachowały bierność wobec napadniętej Polski. Potem było już za późno na jakiekolwiek działania, które mogłyby skutecznie powstrzymać Hitlera.
Być może propozycja Becka złożona Francuzom 24 maja 1938 roku była ostatnim momentem, kiedy można było jeszcze stworzyć sojusz przeciwko Hitlerowi i zastopować jego agresywne dążenia. W końcu sytuacja, w której wódz III Rzeszy ma naprzeciw siebie Czechosłowację, Francję, Wielką Brytanię i Polskę, byłaby dla niego wystarczająco dużą zaporą, aby szykować się do agresji na Czechosłowację. W moim następnym filmie opowiem Państwu o tym, jak na początku września 1939 roku Słowacja zaatakowała Polskę. Dowiecie się, dlaczego tego dokonała i jakie były rezultaty tej agresji. Ten film zatytułowałem Trzeci agresor. Jak Słowacja zaatakowała Polskę we wrześniu 1939 roku. Gorąco zapraszam do oglądania. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować złotym patronom, pani Ewie Szemraj i panu Andrzejowi Maciejewskiemu z Alaski, a także srebrnym patronom, wśród których są panowie Dariusz Kwoka, Michał Rychwalski, Dariusz Wietrzykowski, Artur Drogosz, Arkadiusz Strykowski, Bartłomiej Biegała, Wojciech Trojan oraz Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto, Stowarzyszenie Nasza Polonia z Australii i biosna.pl. Zachęcam wszystkich do dalszego wspierania mojego kanału. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli podobał się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę i kliknijcie subskrybuj.